Andreja Prokić, pomocnik, napastnik też ostatnio mieleckiej Stali. Andreja, jesteśmy po meczu derbowym w Tarnobrzegu, gdzie było 1-1. W piątek wyjazd do zespołu z dołu tabeli, który zrobi wszystko, żeby zabrać Stali Mielec punkty, czyli do ROW Rybnik. Jak patrzycie na to w zespole, jak przygotowania do piątkowego meczu?
Powiem tak, no każdy chce urwać, także nieważne, czy jest w dołu tabeli, czy na samym górze, także każdy z nami chce teraz wygrać. Ostatnio może dwa mecze zagraliśmy słabo, bo nie wykorzystaliśmy to, co mówiliśmy, to, co gadaliśmy, ale i tak żaden zespół nie mógł nas pokonać, także to jest taki plus. To jest taki plus, że nie mamy się czego bać. Wiadomo, że po siarce no, ktoś by powiedział, że graliśmy słabo. Czytałem też w gazetach, że graliśmy słabo, ale my mieliśmy plan, mieliśmy pomysł, wiedzieliśmy co i u nas się to nie udało. Także no, mamy swoje plany, wiemy, co chcemy zrobić, no i jedziemy wygrać na pewno. No, skończył się taki okres, gdzie każdy z każdym chciał grać, zadawać ciosy. Teraz po prostu jest tak, że każdy analizuje przeciwnika i już nie pozwalają na wiele. I jest ciężej. Teraz jest ciężej się gra niż wcześniej, bo każdy już teraz bardziej uważa na nas.